A jeżeli w twoim życiu pojawia się lęk, pojawia się jakiekolwiek zmartwienie lub jakakolwiek troska, to znaczy, że się boisz, czyli nie wierzysz, że sprawa, na której ci zależy, zakończy się pomyślnie dla ciebie. Taka jest prawda. To, to jest w ogóle prosta, wiecie, definicja. Zawsze przychodzi pokusa do człowieka o to, żeby się o coś pomartwić, dlatego że martwi się cały dookoła nas świat i mówi się, że jak rodzice są troskliwi, czyli jak się martwią o swoje dzieci, to są dobrymi rodzicami. A Jezus powiedział, ja zwyciężyłem świat, czyli zwyciężyłem całe to myślenie, wszystkie te stereotypy, wszystko, całą tą pokusę diabelską do tego, żebyś ty się też martwił.
I teraz jak nawiązujesz do tych dzieci, czy to trzeba sobie uświadomić, że mm, to dzieci też się wychowuje inaczej, pod każdym względem. Tak naprawdę to, co możemy na pewno zaświadczyć, to to, że my nasze dzieci cielesne wypychamy do przodu. Cały czas, systematycznie, aby szły, aby nie myślały według kategorii prawa, aby się nie bały, aby wiedziały, że mogą zrealizować swoje pragnienia, marzenia, że ten świat wcale nie jest taki duży, że mogą być, żyć w różnych częściach. Cały czas gdzieś tam wypychamy ich do przodu, a nie osaczamy jak kwoka, żeby generalnie je tam gromadzić w gnieździe. Niech oni sami jakby decydują.